Hola, amigas.
I hola amigos. Jaki kraj?
<laughs> Argentyna.
Jak?
Argentyna.
Jaki kraj?
Argentyna.
A gdyby to był kraj z takich wkurzonych ludzi, to by była Engertyna.
Taki suchy jest ten twój suchar, że można z nim zrobić tak.
Słuchajcie, suche są też ciekawostki, suche fakty, których się dowiecie od Tymona. Proszę bardzo.
Jak możecie zobaczyć, jesteście na kanale TYmonster w programie Wyjemy z Tymonem i Maćkiem.
Nazwa Argentyna pochodzi od łacińskiego argentum, czyli srebro, i jest związana z legendą o górach pełnych srebra.
Robimy dzisiaj jedzenie
Tak, dokładnie, jedzenie, wyjątkowo coś innego.
i Tymon wam daje ciekawostki, a dzisiaj będziemy robili
Choripán, czyli taką kanapkę.
kanapkę z chorizo z dodatkowym sosem chimichurri i jeszcze z salsą, która, ja muszę sprawdzić, jak ona się nazywa. Criolla. Salsa criolla się nazywa. Będzie tam salsa, będzie tam sos chimichurri.
Do niektórych chorizo w Argentynie dodawana jest wołowina.
Tylko nie mamy takiego surowego chorizo, więc mamy takie kupione, ale i takie przesmażymy.
Dobrze, więc co potrzebujemy?
Najpierw zrobimy salsę, bo ją trzeba na chwilę wsadzić do lodówki, żeby przeszła. Potrzebujemy tak, paprykę zieloną, cebulę czerwoną, jeden pomidor, no mamy dwa, ale to nie ma znaczenia. Ząbek czosnku, dwie łyżki posiekanej natki pietruszki, tutaj mamy.
Ach, natka.
3-4 łyżki oliwy, półtorej łyżki octu z czerwonego wina, to tamten.
W Argentynie mieszka 45 milionów osób. W samej stolicy Buenos Aires jest ich 14,5 miliona.
To weź umyj paprykę i będziesz ją ciąć.
Okej. A mogę... Okej.
Pod względem wielkości to ósmy największy kraj na ziemi.
Duży ząbek czosnku, więc tylko jednego użyjemy. Bo tam było napisane albo jeden duży, albo dwa małe.
Argentyna rości sobie prawa do części Antarktydy oraz do Falklandów, przez co ma napięte stosunki z Wielką Brytanią.
Krój, pomidor. Ra, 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 ra.
Bip, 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 bip.
Ten, tego jest.
Mimo takich gwiazd jak Messi czy Maradona, narodowym sportem Argentyny nie jest piłka nożna. Jest nim pato, czyli polo pomieszane z koszykówką.
Dobra, dokładamy cebulę. Dołóż cebulę i czosnek, a ja pokroję jeszcze natkę.
Najpierw cebulę, czy najpierw czosnek?
Obojętne.
Ale śmieszny kolor ma to, zresztą.
Najwyższym szczytem jest Aconcagua. Ma 6961 metrów. To najwyższy szczyt obu Ameryk.
Biały i taki kościsty. B albo prawda, albo zaznacz odpowiednią kolumnę.
Zamieszaj to łychą. To jeszcze nie koniec oczywiście.
Dużym problemem są tutaj krokodyle. Zabijają 100 osób rocznie.
3-4 łyżki oliwy. Dobra.
Już.
Oj, dwie dałem. Dobra.
I mamy mieszać?
Mhm. Mieszaj. A jeszcze musimy czosnek dać. Nie czosnek, tylko sól i pieprz.
Ale dziwna mieszanka. W sensie ładnie pachną oliwa z czosnkiem, raczej z tym, jak się on nazywał, octem, bo ten ocet ładnie pachnie tak na ogół.
Argentyńczycy wierzą, że ósemka to numer diabła.
Musi to przejść smakiem, więc musimy to zostawić do lodówki.
Dobra, co robimy, tata?
Chimichurri teraz. Czyli coś, czym będziemy smarować te kanapki. To też jest taki sos. No, bardzo specyficzna argentyńska rzecz. Weź umyj oregano.
Paleontolodzy odkryli tutaj jedne z największych i najstarszych skamieniałości po dinozaurach.
Dwie gałązki oregano. Nie wiem. Tyle?
No, wygląda jak dwie, no.
Czy wiesz o tym, że rośliny działają jak ręcznik papierowy?
Tak?
Mhm. Dlatego musimy się wycierać w monsterę. Monsterę najlepiej to całować w ogóle.
Lubisz tango? To wpadaj do Argentyny, w której powstał ten taniec.
To nie jest czosnek. Tak. Dobra, mamy oregano. I teraz będziemy przeciskali czosnek przez praskę.
No. A czy tego przypadkiem nie trzeba ten, wiesz...
Nie, nie trzeba.
Od 9 lat to Argentyńczyk jest papieżem. Mowa oczywiście o papieżu Franciszku.
No, że nie musisz, wiesz, przestawać lać. No i dawaj, przekręć po prostu. Druga już to było 2,5, dawaj, no już. To już jest 4, no 5, no i dawaj, i koniec już, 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 no. I 7.
O nie, jedną łyżkę za dużo.
No.
Nie było tego. Wydaje mi się, że nam wyjdzie ta kanapka, ale nie wydaje mi się, że będzie mi smakowała. Dwie łyżki.
Prawa argentyńska.
Raz,
Kiedyś kupiłem do chyba takiego mięsa, nie?
dwa.
No jest do mięsa i do warzyw. Dałeś dwie?
Tak.
Bo nie mamy chili po prostu.
No 2,5.
Tak, no to jest to właśnie ten zapach, którego potrzebuję.
8 czerwca w Argentynie jest Dzień Polskiego Osadnika i jest to święto narodowe. Mówcie kiedy.
Kto ma powiedzieć? <laughs> Widzowie decydują kiedy.
Napiszcie w komentarzach, przy której minucie już mogłem przestać solić.
Tym będziemy smarować kanapkę.
O Jezus Maria. To jest chyba nie moja kanapka tak totalnie.
No co ty?
No, tyle tej w sensie tych roślin, pietruszek.
Zielone, nie? Masakra.
Ja nie jestem fanem kolendry, a wręcz bardzo jej nie lubię.
A no w sumie.
Natomiast jestem w stanie zjeść i też doceniam na przykład w guacamole. Dobra, to też możemy odstawić do lodówki.
W 2001 roku przez 10 dni prezydentami było 5 osób. Dobra, co potrzebujemy, tata?
Nie wiem, na grillowej patelni je zrobić?
Tak.
Dobra, więc teraz będziemy chyba gotowali na patelni chorizo, tak?
Ta?
Smażyli.
Będziemy smażyli chorizo na patelni, tak?
A trzeba je pokroić i pewnie trzeba je ten, nie?
Dwie paczki chorizo?
Dobra.
I tak, nie? Aha, tylko trzeba ją obrać, nie? Moim zdaniem nie trzeba, ale no. Skoro już Mateusz tak powiedział.
Zbyt łatwo odchodzi, nie?
Spoko.
O, tniesz na pół.
Tak. Żeby się lepiej zrobiły, nie?
Mieszkaniec Argentyny zjada 65 kg wołowiny rocznie.
Pilnuj tych kiełbadronów.
Nie wiem, jak zmienić kiełbadrony.
A ja pokroję tamte.
Mati, bo ty jesteś geniuszem, a ja nie. Mów, kiedy mam mniej więcej...
Jeszcze dałbym im chwilę, wiesz?
O, ale dużo,
Na 4, nie?
No.
ale potwór! Emilio Marcos de Palma to pierwszy człowiek, który urodził się na Antarktydzie. Od lat 80. w Argentynie zakazane były rozwody.
No dobra, teraz smarujemy gorące bułki.
Nice.
Ale wielki! Nie, to jakoś tak nie pamiętam już, jak szło. Taki mem jest ostatnio polski.
Jest to bułka z kiełbasą. Dobra.
To nie jest moja kiełbaska. To nie jest moja bułka. Zacznijmy od tego, bo
Bo co, bo jest pietruszka?
jest... Nie, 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 nie. I ja nie lubię takich sosów oleisto-czosnkowych. I to w kanapce. I ja nie lubię takich kanapek ogólnie. Nie jestem fanem tego typu kanapek. Tego typu.
Mi bardzo smakuje.
Szczerze mówiąc, dałbym temu 7 na 10. Nie jestem fanem.
Chimichurri, ja bardzo lubię chorizo. Plus ten chimichurri, tutaj wszystko tu pasuje. Ta salsa, którą zrobiliśmy. Smakuje to świeżo. Ja bym dał 9 na 10.
Mama?
Tak, tak, 9.
Jezus Maria. Nie rozumiem tych ludzi.
Au revoir.
Więc my się żegnamy. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał. Dawajcie lajki, suby i nie wiem, co tam jeszcze jest. Ja już to tak dużo powiedziałem, że wydaje mi się, że się powtarzam. Bo się powtarzam. Nawet teraz się powtarzam.
Dajcie znać w komentarzu, jaki kolejny kraj chcecie.
Widzimy się w następnym odcinku. Nara!
Dobra.
Dawaj suba, lajka i komentarz. Tymonster!